Michu.
No, a, przepraszam, zagapiłem się.
Bo trzepiesz się tam jak uklejka na podrywce.
No, czekaliśmy na Florka, a tam ktoś skoczył za niego. Siema, Florek.
Siema.
Ale dzisiaj Devil dał po bandzie, co?
A ja zdziwiłem się, bo wiesz, zawsze był gorący chłopak, ale że tak się nagle wkurwił. O ja pierdolę, mówiliśmy panowie coś o lekkich losowaniach.
A, to cieniaski są, to spokojnie ich zrobimy.
Tych dwóch fioletów też?
No nie wiem, czy takie cieniaski, no ale...
No.
Jest takimi się grało.
Co się stało z Devilem? Bo nie jestem w temacie. Można wiedzieć.
Średnio z tymi cieniaskami.
Devil się wkurwił, obraził, powiedział, że wychodzi z tego klanu i wypierdolił.
A z...
A za co?
Właśnie nie wiemy za co.
No.
Te choler próbujemy do tego dojść, o co się Devil wkurwił.
On by się wkurzył. A to dobra, podjeżdżamy, nie wiem, tutaj szybko i...
Dobra, pany, tu, tu, tu.
Dobra, no tak pokazuję. Po prostu, nie wiem, nie lubił zginąć ostatni, że każdy go obserwuje.
Mhm.
Nie wytrzymał presji tej.
Presji, no.
No zajebista. Stracił życie kurwa na oczach wszystkich, co nie?
To co najmniej jakbyś się dał wyjebać na oczach wszystkich.
No.
<laughs> Ja się wystawił dupala na anala.
Nie szkoda mi. Moje osobiste zdanie.
Też tam jadą. Też tam jadą.
No i nie wiem, no i się obraził.
O, tu jest coś, pany.
Są tam.
Uważajcie.
Tam za bunkrem jest.
Tak.
Oni się rozstawiają na nas, to więc to jest zły pomysł tam jechać.
No, dokładnie.
No
No, ja bym się też
No,
dlatego się
wycofał.
tam na
Chodźcie do miasta.
cofniemy.
strzała będą. Wycofujemy się.
No, już tu jeden podświetlać, to będę walili do nas.
Chodźcie do miasta, zrobimy tych, co są w mieście. Ej, nie strzelajcie w nich bez sensu. Chodźcie, zrobimy tych, co są w mieście, a tamtych zostawimy na koniec.
Jak bez sensu? No dostał.
Kurwa, jeszcze dostaję bułę.
Patrz, nikt nie słucha, kurwa, ej.
To nikt nie słucha.
Leci na górze.
Trzeba się cofać przodem, a nie tyłem.
Pierdolony.
Kornik, co ty miałeś za pojazda? AC4 Experimental? Co to w ogóle?
No ten, kupiłem się tego kurwa, co teraz jest. Premium, co nie?
Oj, ale
Fajne działo ma, kurwa, i dużą depresję, wiesz?
Webster stanąłeś tak, że ja się nie przepcham.
O, sorry.
Czekaj. O, uważaj, Skoda z przodu. Kurwa, i z tyłu. Webster, pomóż trochę.
Idę.
Kurwa, w dupala dostałem.
A zablokowałeś mnie tym czarcie.
Ja pierdolę.
Czarci.
No, nara.
Kurwa, w typka się nie przebiłem, no chuj mnie boli.
Tu do próby pomocy.
Tym autem stoją?
Cofasz.
Auto gdzie
Poszedł.
Co? Auto gdzie rano,
No to chyba przy kiosku, co nie?
Ach!
Dawaj
Zobaczyć.
Bardzo ładnie, Webster.
Jak wygramy z Winem, to ja nie wiem, ty.
A czemu będziemy
No to jakieś notki z
Bo mieliśmy 5 do 9% szans na wygraną, 9.
Ja pierdolę.
Same fiolety i niebieskie. Kurwa, rozjebaliśmy chyba najlepszy klan, jaki dotąd widziałem.
No.
A
Co wy na to?
Ale to jest win tam, wiesz, dupa nie win.
Nie no, kurwa, same fiolety i niebieskie, panowie, naprawdę
dobra, fiolety.
Nie no, zieloni i żółci po
to byli, kurwa.
Dobra, ale w tym klanie nie jest byle kto.
Ja też mogę kurwa założyć nowe konto i w ciągu 1000 bitew być niebieskim albo zielonym.
A co, my to, kurwa, byle kto?
Tak, no
Kupiłem sobie od razu na wstępie premkę.
ale A ale słuchajcie, wiecie, że ja to nagrałem?
Dobra, pany, już się tam nie podniecajcie. O, to
O!
Wyślij mi to.
Dokładnie.
A jak to się gdzie to wziąć, odebrać, jak go wyślesz?
A już jest online.
Weź wrzuć na jakiegoś hosta.